To opowiem Państwu z punktu widzenia mojego, jak wygląda miejsce Ziemi w Układzie Słonecznym i Wszechświecie. I zacznę od tego najbardziej odległego wszechświata, czyli od galaktyk. I zdjęcie, które Państwo tutaj widzicie, to jest jedno z najsłynniejszych zdjęć, jakie udało się zrobić teleskopowi Hubble'a, który już ponad 30 lat pracuje na orbicie okołoziemskiej. To zdjęcie było naświetlane przez 11 dni. Jest to złożenie 800 obserwacji astronomicznych i na tym zdjęciu widać ponad 10 tysięcy galaktyk. Znaleziono takie miejsce, w którym żadna gwiazda nie przeszkadza w obserwacjach, ta sąsiadująca z nami gwiazda. Potrafiliśmy wejść tak bardzo głęboko we wszechświat i zobaczyć obiekty, z których najstarsze mają 1,3 miliardów lat, czyli miliard i 300 milionów lat. Te obiekty, te maleńkie obiekty, wszystkie tutaj to są galaktyki naświetlone, bo wszechświat, cały wszechświat jest wypełniony galaktykami. W tej chwili mamy do użycia jeszcze lepszy instrument i to jest teleskop Jamesa Webba, który od ponad roku obserwuje, właściwie rok obserwuje, święta będą 2 lata albo rok, teraz już zwątpiłam. <laughs> W każdym razie możemy złożyć w tej chwili zdjęcia z teleskopu Hubble'a i z teleskopu Jamesa Webba. I tutaj na tym zdjęciu widzą Państwo gromadę galaktyk o tajemniczej nazwie MAC S041. I ponieważ teleskop Jamesa Webba obserwuje w podczerwieni, my możemy sięgnąć jeszcze dalej we wszechświat i obecnie te obiekty, które tutaj widzimy w kolorze czerwonym, są jeszcze starsze niż to 1,3 miliarda lat, czyli mają przynajmniej kilka miliardów lat. Te obiekty, które są zaznaczone tutaj, podkolorowane na niebiesko, to są obiekty z teleskopu Hubble'a i one są troszeczkę bliżej. Czyli od niebieskiego przez żółte do czerwonego mamy taki zakres odległości pokazany na tym zdjęciu. Każda z takich galaktyk, które tutaj są, składa się z miliardów gwiazd. I w tych galaktykach jest miliardy gwiazd jest podobnych do naszego Słońca. I wokół tych gwiazd prawdopodobnie znajdują się układy planetarne, których już wiele odkryliśmy, ale na razie szukamy układów planetarnych w naszej galaktyce. A nasza galaktyka wygląda podobnie jak ta po prawej stronie. Na tym zdjęciu jest galaktyka w Andromedzie. Taki słynny obiekt, na pewno Państwo słyszeli o galaktyce w Andromedzie. Może nie? <laughs> Galaktyka w Andromedzie jest podobna do naszej galaktyki Drogi Mlecznej. I w takiej galaktyce... Czy to jest włączone?
Chciałam tylko lampkę. O, jest. W takiej galaktyce w środku mamy część centralną, tak zwane zgrubienie centralne, które jest centrum galaktyki, a wokół tego centrum znajdują się ramiona spiralne. I ponieważ ta galaktyka jest podobna do naszej Drogi Mlecznej, mogę pokazać Państwu mniej więcej oczywiście, że w jednym z takich ramion spiralnych znajduje się nasze Słońce, ale w naszej galaktyce. To jest tylko przykład. A teraz takie pytanie, które zdjęcie jest zrobione przez teleskop Hubble'a? To czy to? To jest galaktyka Sombrero. Takie ładne nazwy mają galaktyki i tutaj widać bardzo duże takie halo galaktyczne, czyli zbiór gwiazd, który otacza sferycznie taką galaktykę. Czyli ta mgiełka to też są gwiazdy należące do tej galaktyki Sombrero. No i cóż, zdjęcie, które zrobił teleskop Hubble'a, to jest to po lewej, a to po prawej to jest zdjęcie zrobione z Ziemi przez jednego z bardzo zdolnych polskich astrofotografów. Powiem o tym zdjęciu może jeszcze trochę później, gdy będziemy mówili o problemie z ciemnym niebem. W każdym razie takie zdjęcia jeszcze udaje się zrobić z powierzchni Ziemi. Nasza galaktyka, jeżeli my jesteśmy częścią niej, czyli Słońce jest częścią takiej galaktyki, czyli jest jedną z tych kropeczek tutaj, które się znajdują. Jeżeli my patrzymy na naszą galaktykę od środka, czyli od strony Słońca, to widzimy ją naświetloną jako taki pas na niebie. I tu jest ta część, jakbyśmy patrzyli w stronę centrum galaktyki. To jest zdjęcie zrobione przez naszych doktorantów, gdy pojechali na wyprawę do Chile. Tam jest ciemno i tam bardzo piękne zdjęcia można zrobić. To jest z pustyni Atacama zdjęcie. To tak wygląda centralna część naszej galaktyki. Widać, ta każda kropka to jest gwiazda. A te ciemne obszary to jest pył, który przesłania nam obszary, w których formują się młode gwiazdy, bo wszystkie galaktyki to są twory żywe i w nich formują się i umierają gwiazdy. Do badań naszej galaktyki, czyli Drogi Mlecznej, powstał w pięknej nazwie instrument, który nazywa się Gaia. Gaia to jest skrót z angielskiego, to jest instrument do badań astrometrycznych i interferometrycznych obiektów w naszej galaktyce. Jest to bezzałogowa misja, która od kilku lat mapuje naszą Drogę Mleczną i pomierzy około 100 miliardów obiektów, które się w naszej Drodze Mlecznej znajdują.
Tak wygląda ta misja, jak na tym zdjęciu. Rzeczywiście tak ona wygląda. Ona się obraca i mapuje po prostu niebo pasek za paskiem. Każdy punkcik jest mierzony wielokrotnie i z tego otrzymamy katalog. Już pierwsze wersje katalogu otrzymaliśmy. I tą naszą galaktykę będziemy wiedzieli dokładnie, jak ona jest zbudowana, patrząc od środka, nie patrząc tak jak na inne galaktyki na niebie, w całości je widzimy, my patrzymy jakby od wewnątrz tej naszej galaktyki. Jedną z gwiazd jest Słońce. I tutaj. O, i teraz misja Gaia to jest misja Europejskiej Agencji Kosmicznej i ten centralny punkcik, który Państwu pokazuję w tej chwili, to jest jakby najazd na miejsce, w którym znajduje się w naszej galaktyce Słońce. Te nazwy, które się tutaj pojawiają, to są nazwy gwiazd, które może czasami się Państwo z czymś kojarzą, ale to są gwiazdy, które są w najbliższym otoczeniu Słońca, bo w najbliższym otoczeniu Słońca, które jest tutaj w tym miejscu, znajdują się te gwiazdy, które my widzimy na naszym niebie. Czyli jak wyjdziemy sobie na dwór, to właśnie widzimy te gwiazdy z naszej galaktyki, które znajdują się najbliżej Słońca. Wokół Słońca oczywiście mamy nasz Układ Słoneczny, w którym na poszczególnych orbitach krążą planety. Saturn, Jowisz jest pokazany, a także tutaj zaraz będzie Ziemia, Mars, Ziemia i Wenus. Jeżeli mamy takie galaktyki jak nasza i takie gwiazdy jak nasze Słońce i taki układ jak nasz Układ Słoneczny, to znaczy, że na pewno nie jesteśmy sami i jedyni we wszechświecie i że takich układów planetarnych jest bardzo dużo. I tych układów planetarnych na pewno jest bardzo dużo. Wiele już jest odkrytych i Słońce to jest ogromna kula gazowa, w której wnętrzu produkowana jest energia z przemian jądrowych, czyli z synteza wodoru w hel się odbywa. Nie będę mówić o szczegółach. W każdym razie Słońce produkuje ogromną ilość energii i na tym zdjęciu, na tym obrazku, Słońce jest narysowane w takiej skali, w jakiej zaznaczone są tutaj planety. Znaczy tak, wielkość planet i Słońca jest w skali zrobiona, natomiast odległości są sztucznie dobrane tak, żeby nam się tutaj obiekty zmieściły na wykresie. W pobliżu Słońca mamy 4 planety typu podobnego do Ziemi, czyli takie planety, na których da się wylądować, mają skalistą część, czyli Ziemię, taką grunt stały, i 4 planety gazowe, Zbudowane w większości z wodoru i helu, plus domieszki różnych, ale śladowe ilości innych pierwiastków, które nadają im kolory. I to są te cztery planety typu Jowiszowego albo wielkie planety w Układzie Słonecznym, plus od 2006 roku nie mamy Plutona jako planetę, tylko 5 planet karłowatych, które są podobne, te cztery są podobne do siebie, Ceres jest trochę inna i znajduje się pomiędzy Marsem i Jowiszem. Poza tymi obiektami w naszym Układzie Słonecznym mamy mnóstwo drobiazgu. Mamy ponad 1 300 000 obiektów skatalogowanych w samym naszym Układzie Słonecznym. I te obiekty stanowią cały czas bardzo ciekawy temat do badań, gdyż przypuszcza się, że są one odpowiedzialne za powstanie życia na Ziemi. I na tym wykresie od góry mamy zaznaczony ewolucję Układu Słonecznego w latach. Tu jest model, nazywa się Wielkiego Zwrotu, jak w żeglarstwie, i tutaj model nicejski pokazujący, co się działo w Układzie Słonecznym. Po uformowaniu Słońca, Słońca tutaj nie ma na tym wykresie, na poziomej osi mamy odległość od Słońca w skali logarytmicznej, to jest 1, 10 i 100 jednostek astronomicznych. Ziemia jest na jedynce, bo jest jedna jednostka astronomiczna, to jest jedna odległość Ziemia-Słońce. W każdym razie Słońce miało wpływ na segregację materii w mgławicy protoplanetarnej. Czyli cięższe związki, cięższe pierwiastki znalazły się bliżej Słońca, a lotne, gazowe znalazły się dalej. <clears throat> Po prostu energię, prędkości mogły uzyskać na tyle duże, że mogły się uzyskać bardzo duże orbity w stosunku do Słońca. Natomiast powstanie planet zaburzyło skład tej mgławicy, ponieważ planety, zwłaszcza te duże, wędrowały sobie raz w stronę Słońca, raz dalej. Nie będę mówić, dlaczego one wędrowały, bo nie mamy na to czasu. W każdym razie <clears throat> po uformowaniu się planet typu ziemskiego, ruch tych dużych planet spowodował tak zwany najpierw miksowanie tej mgławicy protoplanetarnej, a później usuwanie masy, takie czyszczenie Układu Słonecznego. I to ostatnie czyszczenie nazywane jest Late Heavy Bombardment, czyli takim późnym, ciężkim bombardowaniem Ziemi i planet wewnętrznych poprzez obiekty z dalszych obszarów Układu Słonecznego, czyli z tych obszarów, gdzie powstały drobne ciała lodowe. I ten lód, to mógł być lód z CO2, lód prawdziwy, lód wodny, został przyniesiony na powierzchnię Ziemi, a także Marsa, prawdopodobnie również Wenus i Merkurego, tylko tam się nie utrzymał, I stąd pochodzi, prawdopodobnie tak mówi teoria, stąd pochodzi woda na powierzchni Ziemi. Także stąd my wiemy z ewolucji Układu Słonecznego, że ta woda została wytworzona w mgławicy protoplanetarnej, a później przez ruchy dużych planet przeniesiona na Ziemię. Do dzisiaj tych drobnych ciał niestety pozostało nam dużo, to jak już mówiłam, 1 300 000 obiektów znamy w Układzie Słonecznym i tutaj patrzymy jakby z góry na Układ Słoneczny, w środku jest Słońce, a tymi kreseczkami zaznaczone są obiekty, które wokół Słońca krążą. Każda kreseczka to jest łuk, który przez 10 dni był obserwowany przez misję Gaia. Jak może tu dobrze tego nie widać, ale tu jest Ziemia, tu jest Jowisz i w pobliżu Ziemi też znajdują się takie kreseczki. Niebieskie kreseczki to są obiekty, które zbliżają się do Ziemi. I tych obiektów jest całkiem sporo. Jest kilka tysięcy obiektów zbliżających się do Ziemi, nawet ponad 10 tysięcy. Część z nich stanowi tak zwane potencjalne zagrożenie, ale przynajmniej na razie nie musimy się martwić, zaraz powiem dlaczego. W każdym razie chciałabym jeszcze tutaj dodać, że te grupy planet, planetoid, które znajdują się na orbicie, takie jak Jowisz, bo Jowisz jest tu, jedna się nazywa Grekami, a druga Trojańczykami. Także z mitologii są nazwy, bardzo dużo z nazw z mitologii ciała w Układzie Słonecznym mają nazwy właśnie związane z mitologią. Dlaczego nie musimy się martwić? Dlatego, że w tej chwili Europejska Agencja Kosmiczna, Amerykańska Agencja Kosmiczna, a także Polska Agencja Kosmiczna zaangażowane są w program, który nazywa się Space Situational Awareness, czyli taki program bezpieczeństwa Ziemi, ochrony Ziemi przed zagrożeniami z kosmosu. I ten program dzieli się na trzy części. Pierwsza część związana jest właśnie z naturalnymi obiektami zbliżającymi się do Ziemi, czyli takimi jak planetoidy czy komety. Druga część jest związana z monitorowaniem pogody kosmicznej, czyli monitorowaniem Słońca, a trzecia część związana jest ze sztucznymi satelitami Ziemi i śmieciami kosmicznymi. Dlaczego nie musimy się bać planetoid zbliżających się do Ziemi, przynajmniej na razie? Bo wszystkie duże obiekty prawdopodobnie już mamy odkryte, czyli takie, które mają rozmiar 1 kilometra i mogłyby po prostu zrobić destrukcję na powierzchni Ziemi. Te prawdopodobnie wszystkie już znamy i nowych raczej nie odkryjemy, bo już od ponad 10 lat ich ilość nie wzrasta. Wzrasta jeszcze ilość obiektów mniejszych, takich rzędu 140 metrów, a jeszcze mniejsze w sumie stanowią w tej chwili już o 330 tysięcy obiektów, które już były obserwowane w pobliżu Ziemi.
Tych potencjalnie niebezpiecznych, one się nazywają PHA, jest 2300 ponad, a 152 są większe od 1 kilometra. Ale wszystkie orbity są dobrze policzone i tym nie musimy się martwić. Aczkolwiek kraterów uderzeniowych na Ziemi jest bardzo dużo, na innych planetach również. Wszystkie obiekty w Układzie Słonecznym mają ślady zderzeń. I tu te ciekawe obiekty, myślę, kratery, to jest nasze Morasko. I drugi, który chciałam pokazać, to jest krater w Arizonie, największy, taki łatwo dostępny na Ziemi, ale jak widać, Ziemia cała jest pokiereszowana uderzeniami. Tutaj jest w pobliżu Półwyspu Yucatan krater podwodny o średnicy ponad 200 kilometrów, który ma wiek oszacowany na 200 milionów lat, przepraszam, 65 milionów lat i jest związany prawdopodobnie, katastrofa ta związana jest ze zmianami klimatycznymi na Ziemi i wyginięciem dinozaurów, ale to był bardzo powolny, bardzo długi proces związany z tym, ile materii do atmosfery się dostało. W każdym razie są miejsca, gdzie tych kraterów jest więcej, są miejsca, gdzie jest mniej, ale to generalnie zależy od dostępności terenu, tego, gdzie ludzie mieszkają. W Amazonce nic nie znajdziemy, bo po prostu tam nie ma jak tego znaleźć, prawda? Fizycznie trudno to zrobić. Krater Barringera, krater Diablo, to ten największy, o którym chciałam wspomnieć, ma 1200 metrów średnicy, 170 metrów głębokości i na pewno uderzyło tam ciało o budowie żelazno-niklowej, bo są odłamki znalezione, największy ma ponad 300 kilo, 400, 450 kilogramów. Natomiast ten obiekt, który tam uderzył, miał około między 30, szacowany jest na 30 do 50 metrów, ale czyste żelazo. Czyste żelazo z niklem. To zdarzenie miało miejsce 50 tysięcy lat temu. Natomiast w Morasku, w naszym Morasku, nie wiem, czy Państwo byli, czy nie, mamy 7 kraterów. Kilka z nich wypełnia się okresowo wodą, 3 zwykle są zawsze wypełnione wodą. I największy krater ma 100 metrów średnicy, 10 metrów głębokości. I tutaj też uderzyło ciało o budowie żelazno-niklowej i obiekt miał wtedy około 5 metrów średnicy. Także ten obiekt i odłamki tego obiektu cały czas są znajdowane w samym rezerwacie Morasko. Także o planetach już wiemy, że nam nie grożą, a co teraz ze Słońcem? Słońce jest obserwowane od pewnego czasu całkiem regularnie i to, co widać na tym wykresie, to jest wykres ilości plam słonecznych, zliczonych plam słonecznych w poszczególnych latach oraz położenie tych plam na powierzchni Na tarczy Słońca i ten wykres nazywa się wykresem motylowym, ponieważ w czasie te położenie tych plam się zmienia i tak takie skrzydełka motyla wygląda. Czasami plam jest dużo więcej niż w odpowiednich okresach wcześniej, ponieważ te zmiany następują cyklicznie, co 11,2 lat to wszystko, cykl się powtarza. Ale niektóre cykle są takie, że widać o przynajmniej dwa razy więcej plam niż tutaj w tym roku 1910 powiedzmy. Czy rzeczywiście, znaczy na to nie mamy wpływu absolutnie żadnego, na ilość plam słonecznych i na to, jak się Słońce zachowuje. Natomiast próbuje się również sprawdzać, jakie były zmiany aktywności Słońca na przestrzeni tysięcy lat. I okazuje się, że badając zawartość węgla C14, tak to są badania paleontologiczne, można się cofnąć nawet o 10 tysięcy lat wstecz i zobaczyć, że w czasie takiej długofalowych zmian aktywności Słońca mieliśmy do czynienia z epokami bardzo gorącymi, tak jak tutaj, i z epokami bardzo chłodnymi. Te dwa minima są bardzo dobrze znane, to jest minimum Maundera i minimum Daltona, to są lata 1000, tak, wtedy, kiedy był potop szwedzki. Dokładnie, Słońce było bardzo mało aktywne, temperatura na Ziemi była znacznie niższa niż w tej chwili i dlatego Bałtyk prawie zamarzał w tamtych latach. Dlatego Szwedzi mogli sobie po prostu przez morze przejść do nas. Ostatnie lata pokazują, że Słońce wygląda, że jest bardzo aktywne i robi się na Ziemi cieplej. I teraz można zadać pytanie, czy podwyższenie temperatury na Ziemi jest tylko spowodowane działalnością człowieka, czy również Słońce ma tutaj swój wpływ. Ludzie, którzy badają Słońce, twierdzą, że są sun omnia regit, tak? Ja nie znam łaciny, ale że Słońce rządzi wszystkim. Że my mamy mniejszy wpływ na zmiany klimatu niż nam się wydaje, aczkolwiek wiadomo, że niszczymy strasznie nasze środowisko, to nie ulega wątpliwości. Ale za krótko prowadzone są pomiary prawdopodobnie, żeby takie długofalowe zmiany aktywności Słońca uwzględnić w modelach. Także tu niektórzy specjaliści od Słońca twierdzą, że możliwe, że to Słońce robi bardzo, bardzo duży wpływ ma na zmiany temperatury na Ziemi. No i ostatnia rzecz, o której chciałam powiedzieć, to są sztuczne satelity Ziemi. One są bardzo nam pomocne, te sztuczne satelity. Bez nich nie będziemy mieli nawigacji, telekomunikacji, systemów, które monitorują Ziemię. W tej chwili mamy 8300 satelitów, 4800 aktywnych, ale z tych aktywnych Okazuje się, że z tych aktywnych satelitów w ciągu najbliższych lat ma ich przybyć aż w sumie będzie ich 57 tysięcy, czyli 50 tysięcy więcej satelitów jest planowanych do 2029 roku. Po prostu mrowie satelitów wokół Ziemi będzie się znajdowało. Oczywiście każdy z satelitów, gdy jest wysyłany w tej chwili, jest plan, jak go sprowadzić na Ziemię, żeby on nie robił problemów. Ale czy ci, którzy planują, wylistowani tam po lewej stronie, czy oni rzeczywiście planują sprowadzić te satelity na Ziemię, to ja mam wątpliwości, bo no jest to problem i prawo kosmiczne jest zupełnie nieprzygotowane w tej chwili na Ziemi i ktoś powinien się zająć prawem kosmicznym. Sztuczne satelity muszą być monitorowane i około 25 tysięcy obiektów większych od 10 centymetrów jest monitorowanych przez między innymi nasze teleskopy, ale mimo tego, że one są monitorowane, to zdarzają się zderzenia między satelitami, a każde zderzenie jest bardzo niebezpieczne, ponieważ produkuje tysiące odłamków. I chociaż zderzenie miało nastąpić tylko w 30%, było pewne, że nastąpi, to satelita Iridium i satelita Kosmos rosyjski zderzyły się kilka lat temu. Powstał ogrom śmieci kosmicznych, które nadal okrążają Ziemię na swoich orbitach. Te śmieci niestety stanowią zagrożenie nawet dla stacji kosmicznej. Także to wszystko to jest coś, co nam niestety przeszkadza i nie tylko w obserwacjach, ale stanowi zagrożenie dla nowych satelitów, które będą wokół Ziemi się poruszać. No i ostatnie słowo o zaświetleniu nieba. Po lewej stronie jest zdjęcie, jakie w tej chwili możemy zrobić, no powiedzmy w mieście, gwiazdy do czwartej wielkości gwiazdowej, to jest to, co może zobaczymy. Powinniśmy widzieć to, co jest po prawej stronie, ale można zgadywać, co to za miasto. Paryż, podpowiem, nie tylko Paryż jest tak oświetlony, ale cała Ziemia jest oświetlona. To jest złożenie, montaż zdjęć nocnych części nieba. A to jest hodowla pomidorów pod Wrocławiem, która po prostu bez sensu świeci w niebo. I tego świecenia mamy wszędzie za dużo. Dopiero jak mamy na przykład awarię elektrowni, to w tym samym miejscu widać nawet drogę mleczną. Dlatego światło powinniśmy oszczędzać i to by była najlepsza oszczędność energii, żeby nie świecić w niebo, tylko świecić w dół i oświetlać to, co potrzebujemy. Po to tworzone są parki ciemnego nieba, może już o nich nie będę mówić, i takie ładne zdjęcia można znów z powierzchni Ziemi, z takich parków uzyskać. I taki park mamy tuż przy Poznaniu, niedaleko w Sierakowie. Tam mamy nasze teleskopy, tu po lewej stronie umieszczone i nawet w takim miejscu można zobaczyć drogę mleczną tutaj ładnie naświetloną, nawet między chmurkami. I to wszystko. Dziękuję bardzo.